Dzisiaj obliczymy z definicji pochodną funkcji y równa się kotangens pierwiastek z x. Według definicji pochodna z funkcji y' od x jest to granica ilorazu różnicowego, czyli limes, gdy h dąży do zera, kreska ułamkowa i w liczniku mamy y w nawiasie x plus h minus y w nawiasie x. To wszystko jest dzielone przez h. Y w nawiasie x plus h. To znaczy, że argumentem teraz nie jest x, tylko x plus h. Nasza funkcja to jest kotangens pierwiastek z x, czyli zamiast x wstawiamy x plus h. Otrzymujemy kotangens pierwiastek z x plus h. Tutaj to jest ważne. Naszym argumentem jest x plus h, a do tej pory było x. Teraz co to znaczy y od x? No y od x to jest no właśnie nasza funkcja kotangens pierwiastek z x. Tu argumentem jest po prostu x, więc tu się nic nie zmienia. Teraz wstawimy do naszego wzoru i otrzymamy y' od x równa się limes przy h dążącym do 0, kreska ułamkowa i tutaj mamy kotangens pierwiastek x plus h minus kotangens pierwiastek z x. To wszystko dzielone przez h. We wzorze w liczniku mamy różnicę kotangensów. W związku z tym teraz przypomnimy wzór na różnicę kotangensów i mamy, że kotangens alfa minus kotangens beta to się równa kreska ułamkowa i w liczniku mamy sinus w nawiasie beta minus alfa, a w mianowniku mamy sinus alfa razy sinus beta.
Teraz wstawiamy tutaj do licznika, więc otrzymujemy, że y' od x to się równa limes, gdy h dąży do zera, kreska ułamkowa i będzie sinus w nawiasie pierwiastek z x plus h minus pierwiastek, no właśnie mamy beta minus alfa, więc powinnam zrobić odwrotnie, bo nasze beta to jest pierwiastek z x. W związku z tym tu będzie x plus h, bo to jest nasze alfa, a tutaj powinno pozostać tylko pierwiastek z x. I w mianowniku będziemy mieć sinus alfa, czyli sinus pierwiastek z x plus h razy sinus pierwiastek z x. Gdybyśmy, i oczywiście tu musi być jeszcze h, o którym zapomniałam w tej chwili. Gdybyśmy za to h wstawili 0, no to tu w mianowniku byłoby na pewno 0, no w liczniku by był pierwiastek z x odjąć pierwiastek z x, bo x plus 0 to jest x, to też by było 0, czyli ostatecznie mielibyśmy 0 przez 0. Symbol nieoznaczony, więc może nawet zapiszę tutaj. Tutaj mamy 0 przez 0, w związku z tym nic nie wiemy. I teraz, żeby jakoś musimy rozwiązać, jakoś musimy obliczyć te granice, ponieważ mamy tutaj sinus, to być może dobrą rzeczą będzie, jak zauważymy pewien wzór, że limes przy alfa dążącym do zera sinus alfa przez alfa równa się 1. I teraz ten wzór wykorzystamy. Nasze sinus to jest tu, alfa to jest ten cały nawias, ale ten sinus musi być podzielony przez alfa, czyli tak naprawdę przez ten sam nawias. Czyli mamy y' od x równa się limes przy h dążącym do zera, kreska ułamkowa. No i tutaj w liczniku będzie kolejna kreska ułamkowa, ponieważ chcemy stworzyć sinus alfa przez alfa.
Sinus pierwiastek z x minus pierwiastek z x plus h. To jest nasze sinus alfa, teraz przez alfa, czyli musimy podzielić przez pierwiastek z x minus pierwiastek z x plus h. W naszym liczniku do tej pory był tylko sinus, a teraz pojawiło się, że mamy sinus podzielony przez coś. Więc teraz musimy pomnożyć przez to samo, czyli przez pierwiastek z x minus pierwiastek z x plus h. W ten sposób licznik nam się nie zmienił. Mianownik tylko przepisujemy. H sinus pierwiastek z x plus h razy sinus pierwiastek z x. No i teraz, korzystając z tego wzoru, że sinus alfa przez alfa jest granica sinus alfa przez alfa przy alfa dążącym do zera jest 1, więc no, to nam dąży do zera, to dąży do zera, no i to jest takie samo jak to. W związku z tym cała ta granica, to znaczy granica z tego wyrażenia, dąży do jedynki. A w takim razie my możemy o tym zapomnieć, już w ogóle tego nie pisać, skoro to jest 1. Czyli mamy y' od x równa się limes przy h dążącym do 0, kreska ułamkowa. W liczniku zostaje nam x, pierwiastek z x, nie x, bo to zostaje nam to wyrażenie, pierwiastek z x minus pierwiastek z x plus h, a w mianowniku mamy h razy sinus pierwiastek z x plus h i razy sinus pierwiastek z x. No, gdybyśmy znów za h wstawili tutaj 0, to mianownik byłby 0, no a licznik byłoby pierwiastek z x minus pierwiastek z x, czyli znów mamy symbol nieoznaczony 0 przez 0, więc musimy znów jakoś przekształcić ten nasz ułamek. Licznik pomnożymy przez to samo wyrażenie, tylko z plusem, no i podzielimy przez to samo wyrażenie, tylko że z plusem. Czyli mamy, że y' od x równa się limes przy h dążącym do 0, kreska ułamkowa i tu też kreska ułamkowa, czyli mamy pierwiastek z x minus pierwiastek z x plus h To w nawiasie mnożymy to przez pierwiastek z x plus pierwiastek z x plus h. No i oczywiście przez to samo dzielimy. Czyli dzielimy przez pierwiastek z x plus pierwiastek z x plus h. No bo jak to sobie teraz skrócimy, to zostanie nam tylko to, czyli dokładnie to, co było na początku. No i mianownik przepisujemy h razy sinus pierwiastek z x plus h i razy sinus pierwiastek z x. Y' od x równa się limes przy h dążącym do 0, kreska ułamkowa. I teraz, kiedy wymnożymy te dwa nawiasy, no tutaj mamy pierwiastek z x minus pierwiastek z x plus h, a tu pierwiastek z x plus pierwiastek z x plus h. Czyli to jest takie samo jak wzór a minus b razy a plus b. A minus b razy a plus b to pamiętamy ze szkoły średniej, a nawet z gimnazjalnej, że to jest a kwadrat minus b kwadrat. Czyli w naszym przypadku my mamy pierwiastki. Jak mamy pierwiastek z x do kwadratu, no to mamy po prostu x. A jak mamy pierwiastek z x plus h do kwadratu, to jest po prostu x plus h. Bo to jest tak samo, jakbyśmy mieli na przykład pierwiastek z 3 do kwadratu. No to co to jest? To jest po prostu 3, czyli to jest ta liczba pod pierwiastkiem. I podobnie mamy tutaj. Czyli jeszcze raz będzie kreska ułamkowa i będziemy mieć tak. X, pierwiastek z x do kwadratu to x, minus pierwiastek z x plus h do kwadratu to jest x plus h. I widzę, że tutaj zrobiłam błąd. Pierwiastek z x plus h do kwadratu w tym miejscu to jest pierwiastek z x plus h, nie jakieś x plus 3.
I to wszystko teraz wracamy do naszej granicy. I to wszystko tutaj dzielimy przez pierwiastek z x, dodać pierwiastek z x plus h. A tutaj mamy h razy sinus pierwiastek z x plus h i razy sinus pierwiastek z x. Zatem nasza pochodna, granica przy h dążącym do 0, kreska ułamkowa, znów kreska ułamkowa. Tu jak się odejmie, no to x nam się zredukują i zostaje samo minus h. Tutaj mamy pierwiastek z x, dodać pierwiastek z x plus h, a tutaj mamy h sinus pierwiastek z x plus h razy sinus pierwiastek z x. No i teraz widzimy, że nam się to h i to h redukuje i tu zostaje minus 1, bo jak nam się to o to zredukuje, zostaje z tego minus 1. Czyli właściwie co nam zostaje, jak za h wstawimy 0? Tu będzie minus 1, tu pierwiastek z x, a tu też pierwiastek z x, czyli możemy już zacząć pisać wynik. Kreska ułamkowa i jeszcze raz kreska ułamkowa. I tak, mamy minus 1, no bo z tego. Z tego mamy pierwiastek z x. Teraz napiszemy wynik. Mamy najpierw dużą kreskę ułamkową, potem tą małą. I tu mamy minus 1 w liczniku. W mianowniku pierwiastek z x plus pierwiastek z x plus h, a w mianowniku jest sinus pierwiastek z x plus h razy sinus pierwiastek z x. I teraz już piszemy wynik.
Mamy dużą kreskę ułamkową, mamy małą kreskę ułamkową. Tu w liczniku jest minus 1, w mianowniku pierwiastek z x, dodać pierwiastek z x, no bo wiadomo, jak za h wstawimy 0, to zostaje pierwiastek z x. Tutaj w mianowniku mamy sinus pierwiastek z x, tak samo, no bo jak za h wstawimy 0, to zostaje pierwiastek z x i razy sinus pierwiastek z x. Czyli mamy minus 1 przez 2 pierwiastki z x podzielone przez sinus kwadrat pierwiastek z x. Czyli ostatecznie mamy minus 1 w mianowniku i ostatecznie mamy kreska ułamkowa, minus 1 w liczniku, a w mianowniku 2 pierwiastki z x, sinus kwadrat pierwiastka z x.